Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie w ten piękniejszy niż wczoraj dzień, kwietniowy dzień. Dzisiaj chciałabym rozpocząć, mam nadzieję, że wytrwam w tym postanowieniu, rozpocząć taką urodzinową serię i codziennie będę Wam przedstawiać krótko sylwetki osób, które mają w ten dzień urodziny. Dzisiaj, 6 kwietnia, urodziny obchodzi Monika Gałkowska. Polska siatkarka atakująca. Aktualnie można powiedzieć, że w naszej kadrze jest trochę zmienniczką Magdy Stysiak, a to jest bardzo odpowiedzialne zadanie, bo Magda Stysiak jest genialną siatkarką. I zmienić taką siatkarkę, żeby utrzymać poziom, to naprawdę trzeba mieć klasę. Monika Gałkowska aktualnie gra w Radomce Radom w Polsce. Jej sukcesami klubowymi jest na pewno Mistrzostwo Polski juniorek, Mistrzostwo Polski już seniorek i brązowy medal Mistrzostw Polski. Jeśli chodzi o jej sukcesy reprezentacyjne, to jest to dwukrotnie zdobyty brązowy medal w Lidze Narodów. Życzę Monice wszystkiego najlepszego, aby spełniały się jej wszystkie marzenia i aby na Mistrzostwach Świata w tym roku razem z dziewczynami z drużyny pokazały, na co je stać i żeby przywiozły medal. Tego im z całego serca życzę. Życzę Monice rozwoju kariery, rozwijania się w życiu osobistym i wszystkiego, co sobie wymarzy. Oczywiście, jeśli oglądacie siatkówkę i znacie Monikę Gałkowską, zapraszam też do składania życzeń w komentarzu.